Cześć, siemanko moi drodzy, z tej strony Radyjko, witajcie na kanale moreleTV. W dzisiejszym materiale mój gadżetownik, prezentownik, czyli kilka produktów, które szczególnie w tym ciekawym okresie powinny się znaleźć na waszej liście prezentów. Zaczynamy! Mega dużo produktów przed nami, więc pozwólcie, że to wszystko rozepchnę na boki i zaczniemy od rzeczy mniej oczywistych, na tych najbardziej oczywistych dla graczy kończąc. Więc tak, pierwszą rzeczą, zwłaszcza że teraz jest konsolowe szaleństwo, jaką polecałbym Wam w tym okresie okołoświątecznym, to taki najzwyklejszy na świecie Charging Dock. Tutaj akurat mam wersję do Xboxa One, są również oczywiście do PlayStation cztery, do PlayStation pięć już za momencik też będą dostępne i do Xboxów serii X i S też będą takie stacje ładujące dostępne. Moi drodzy, o co chodzi? Przede wszystkim o to, że największą bolączką wszystkich konsol jest to, że trzeba ładować ich kontrolery. No i bardzo często gdzieś ten kabelek się zagubi, gdzieś trzeba go wyjąć z szuflady, wpiąć do konsoli, podłączyć do ładowania, a w ten sposób, zaopatrując się w taką prostą stację, macie po prostu kolejne akcesorium, które sobie stoi na biurku, a po skończonej grze po prostu odkładacie na nie pada, który będzie się automatycznie ładował. Co za tym idzie, zawsze po zakończonej grze, jeżeli wyrobicie sobie nawyk odkładania go na jedno wyznaczone miejsce, to będzie zawsze kolejnym razem gotowy do grania. Serio, niewielkim kosztem naprawdę fajne rzeczy można sobie tym sprawić, zwłaszcza że właśnie w Xboxach mamy jeszcze baterie, a nie akumulatory, więc tutaj jest dodatkowa rzecz, na którą się trzeba zastanowić, a bardzo często w tych stacjach do ładowania dostajemy wkładkę, która może te baterie zastąpić. I tutaj uwaga, bardzo ważna rzecz, mimo że tyle się mówi o wstecznej kompatybilności Xboxów z serii X z Xboxami One i pady będzie można z tego One przenieść do góry, to niestety, jeżeli chodzi o charging docki, te nie będą pasowały do siebie. Od One'a nie będą pasowały do Xa ze względu na nieco inną konstrukcję klapki z tyłu. Niemniej jednak zasada jest taka sama, więc uważnie tylko sprawdźcie, do jakiej konsoli potrzebujecie charging docka. Ale jeżeli chodzi o gadżet i zwłaszcza coś typowo prezentowego, moim zdaniem jest to super uniwersalne i każdy gracz konsolowy z czegoś takiego się ucieszy. Drugim, nieoczywistym, a jednak bardzo przydatnym prezentem może być stojak na słuchawki. Tak, wielokrotnie gracze mają problem z tym, że słuchawki zdejmując, zakładając, zdejmując, zakładając, plączą im się kable. Później te kable są pozwijane, dochodzi do uszkodzeń, bardzo często zrzucają swoje słuchawki z biurka przez przypadek, a taki stojak raz, że wygląda elegancko, dwa, że pozwoli Wam zadbać o słuchawki, dzięki czemu zdecydowanie dłużej będą służyły. Dzisiaj na moim stole bardzo, bardzo tani stojak od Newbie. Tak na dobrą sprawę poza funkcją bycia stojakiem nie ma nic, ale tutaj też jest naprawdę ogromne pole do popisu, bo możecie dobrać później sobie stojaki z podświetleniem, stojaki z hubami U S B, z indukcyjnym ładowaniem. Możliwości są naprawdę przeogromne i wszystko tak na dobrą sprawę będzie zależało od budżetu, jaki chcecie przeznaczyć na dany gadżet. Więc moim zdaniem nawet taki najprostszy za kilkanaście złotych stojak na słuchawki raz, że spełni swoją funkcję, a dwa, będzie czymś niespodziewanym.
I wiele osób naprawdę nie docenia tego, jak ogromny wpływ na żywotność słuchawek ma dbanie o nie i przede wszystkim właśnie odkładanie ich na miejsce. Kolejna mniej oczywista rzecz to mikrofon, bo dobry mikrofon i dobre audio to połowa sukcesu, zwłaszcza w momencie, w którym coraz więcej osób decyduje się na rozpoczęcie swojej kariery streamerskiej. Chciałby nadawać do sieci, a okazuje się, że to audio bardzo często jest rzeczą, na którą się powinno poświęcić więcej czasu niż nawet na wideo. Oczywiście musisz mieć co pokazać, ale jeżeli będziesz bardzo słabo brzmiał, no to niestety nikt nie będzie chciał Cię oglądać. Więc mikrofon również jest bardzo fajnym gadżetem. Akurat dzisiaj jest to S M dziewięćset pięćdziesiąt od S P C, czyli następca S M dziewięćset, mikrofonu, który w bardzo krótkim czasie zawładnął rynkiem. Jeżeli chodzi o audio, to dość szczegółową recenzję przeprowadziłem na moim kanale. W prawym górnym narożniku macie tam film akurat wersja T, czyli z trójnogiem. Moim zdaniem wersja bez T, czyli ze statywem, z takim proszę pięknym ramieniem ma znacznie więcej sensu, a przede wszystkim po raz kolejny będzie pasował to do wszystkich komputerów, a jeżeli ktoś ma aspiracje do zostania streamerem, to taki mikrofon z całą pewnością może mu ułatwić start w tej karierze. To, co dodatkowo wyróżnia ten mikrofon również na tle konkurencji, to to, że kabel został puszczony już w statywie, a nie gdzieś obok, więc tutaj dodatkowy walor estetyczny i naprawdę spoko jakość dźwięku. Zresztą posłuchajcie sami. Mówiąc o próbce dźwięku mikrofonu S M dziewięćset pięćdziesiąt, to właśnie teraz macie okazję go usłyszeć. A ostatnim z najbardziej niedocenianych gadżetów, czy też raczej akcesoriów, jest uchwyt na monitory. W tym momencie jest to Art L osiemnaście G D, czyli wieszak na dwa monitory, dodatkowo z hubem U S B. I ma to kilka oczywiście wymiarów zastosowań. Przede wszystkim oszczędzamy miejsce na biurku. I każdy, kto ma mniejsze biurko, z całą pewnością wie, że po wstawieniu monitora gamingowego, które bardzo często mają te nóżki w V, strasznie to irytuje, zaczyna brakować miejsca. I żeby to miejsce odzyskać, możemy monitory powiesić. I tutaj właśnie przychodzi nam z pomocą taki właśnie uchwyt biurkowy do monitorów. I tak, oczywiście są różne wersje dla jednego, dwóch, trzech, czterech ekranów. Można zafiksować na stałe wysokość monitora. W moim przypadku jest to raz, że uchwyt dla dwóch monitorów, dwa, że jest to uchwyt gazowy, gdzie w czasie rzeczywistym będę mógł zmieniać położenie tych ekranów i trzy, dodatkowo mam tutaj hub z U S B trzeciej generacji, co jest też bardzo przydatne. Sam montaż jest zasadniczo bardzo, bardzo prosty, a zazwyczaj w zestawie również dostajemy komplet śrub i uchwytów, żeby to wszystko ze sobą połączyć. Najważniejsza rzecz, jaką musicie zmierzyć przed zamówieniem takiego statywu, to to, jaki rozstaw śrub macie u siebie w monitorze, czyli z tyłu tak zwany VESA. Zazwyczaj jest to akurat w przypadku monitorów siedemdziesiąt pięć na siedemdziesiąt pięć albo sto na sto i akurat takie też rozmiary wspiera uchwyt wybrany dzisiaj przeze mnie do materiału. Przymocujmy go i zobaczymy.
Więc teraz również sami na przebitce zobaczcie, ile miejsca możecie zaoszczędzić dzięki zastosowaniu uchwytu do powieszenia monitora. I tak, dość spora część tanich monitorów nie będzie miała nóżki, która będzie miała regulację wysokości, czy też regulację pochyłu, albo możliwość spiwotowania waszego ekranu. A tutaj dosłownie za kilka dodatkowych stówek to zyskujecie, co jest moim zdaniem już naprawdę spoko inwestycją. No i miejsce, ilość miejsca oszczędzonego na biurku jest naprawdę przeogromna. Dobra, przechodząc trochę bardziej w stronę oczywistych rzeczy. Moi drodzy, Savio Precision Control X L, czyli moje odkrycie roku dwa tysiące dwudziestego. Podkładka za trzy dychy o rozmiarze dziewięćdziesiąt na czterdzieści, trzy milimetry grubości i powierzchnia Control. Coś, czego do tej pory naprawdę nie udało mi się wcześniej doświadczyć. Cieszę się, że udało mi się na nią trafić w tym roku. Jest naprawdę mega fajna, dobrze wykonana, solidne obszycie dookoła, nieagresywna grafika i przede wszystkim powierzchnia, jaką dostajemy za cenę. No gdyby to było jak za metr liczyć... Tak, to kawalerka w Warszawie, nie, nie, nie. Jest to podkładka, która z całą pewnością ma jeden z lepszych stosunków jakości do ceny i przy okazji do powierzchni, którą dostajemy, więc Savio Precision Control wersja X L jest super. Są oczywiście większe, są oczywiście mniejsze i jeżeli nie wiecie, jak dobrać podkładkę dla siebie, no to mój materiał w prawym górnym narożniku z całą pewnością Wam pomoże. Przy podkładkach zostając Powerplay, czyli coś, co totalnie przeszło bez echa, jest z nami na rynku już od dłuższego czasu, a wciąż tak na dobrą sprawę niewiele osób z tego korzysta. Podkładka od Logitecha, która pozwala Wam w trakcie użytkowania ładować Waszego gryzonia. I nie, nie chodzi tutaj tylko o ładowanie, a również o oszczędność portów U S B. O tak na dobrą sprawę wyjście na jeden. Bo wiem, spora część z Was może się spodziewać, że podłączam podkładkę do komputera po U S B, no mam myszkę bezprzewodową, to czemu mam podłączać podkładkę? I dongiel od myszki, e, kabel od podkładki, brakuje nam portów. No właśnie nie. Na szczęście nie, ponieważ przy zastosowaniu tej podkładki nie musicie już podpinać dongla od myszki. Wystarczy, że wymienicie w niej kapselek, który w tym gryzoniu znajduje się na spodzie, a jest dołączony do podkładki i będziecie mieli dwie korzyści. Ładowanie w trakcie użytkowania, czyli już możecie na dobre zapomnieć o podłączaniu myszki do komputera. I dwa, nie będziecie musieli podłączać tego nanoodbiornika od mychy, ponieważ to podkładka zajmie się komunikacją z waszym urządzeniem. Przy czym w zestawie mamy tutaj też dwie powierzchnie, jest speed, jest control, więc będziecie w stanie dopasować ją do swoich wymagań. Powierzchnia jest wystarczająca, mając na uwadze to, że jest to wciąż podkładka podłączana do komputera, która ma za zadanie również ładować waszą mychę. I serio, naprawdę, ja wiem, ona swoje kosztuje, ale możliwość całkowitego zapomnienia o ładowaniu myszki jest naprawdę super i pasuje to do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent bezprzewodowych gryzoni od Logitecha, ponieważ każdy taki gryzoń ma zaślepkę, zazwyczaj z ciężarkiem na spodzie, a taka zaślepka do ładowania przychodzi do Was z podkładką. No ale żeby nie być gołosłownym, mam tutaj też Logitecha G Pro, czyli jedną z najpopularniejszych myszek roku dwa tysiące dwudziestego. Mysz określaną przez niektórych jako gryzonia idealnego. Prosi naprawdę zakochali się w tej myszce I całkiem spora rzesza z nich dalej z niej korzysta. Mówię tutaj o prosach, którzy grają zawodowo w F P S-y nawet, więc jeżeli ktoś wciąż uważa, że mysz bezprzewodowa dodaje opóźnienia, to niech obejrzy mój materiał na ten temat w prawym górnym narożniku, tam bardzo serdecznie zapraszam. W skrócie, szesnaście tysięcy D P I na sensorze Hero, osiemdziesiąt gramów masy i symetryczna konstrukcja. Bardzo przyjemna w dotyku, solidne wykonanie i tak symetryczna, mówię to z pełną powagą, ponieważ przyciski są zarówno po lewej, jak i po prawej stronie, więc tutaj zarówno osoby lewo, jak i praworęczne będą w stanie z niej korzystać bez żadnego problemu. Jeżeli chodzi o gryzonia bezprzewodowego, to naprawdę ciężko jest znaleźć coś lepszego w chwili obecnej. I zaraz obok niej mam I zaraz obok niej mam stylowego Aeroxa trzy, czyli końcówka roku dwa tysiące dwudziestego. SteelSeries zawsze znany z ciężkich gryzoni i chyba nikt tak na dobrą sprawę nie spodziewał się, że kiedykolwiek oni wypuszczą coś lżejszego. A tutaj poszli naprawdę po całości. pięćdziesięciosiedmiogramowa myszka SteelSeries Aerox trzy. To ewenement, jeżeli chodzi o myszy Steela przede wszystkim, bo Steel nie miał wcześniej żadnej ultralekkiej mychy. A dwa, jest to zdecydowanie najlżejsza myszka od dużego producenta dostępna teraz na rynku. I nie, nie jest to wersja wireless, chociaż taka też występuje, po prostu jest tutaj odłączany kabel z U S B typu C. Sensor TrueMove Core, osiem i pół tysiąca D P I, osiemdziesiąt milionów kliknięć na przełącznikach, czyli bardzo, bardzo dużo i podświetlenie, które w stylowych myszkach nie było jakieś rewelacyjne, bo zazwyczaj było to tylko logo. Tym razem Steel poszedł w ledy. Naprawdę jest ich tutaj bardzo, bardzo dużo i to jest mega ciekawe, jak udało im się to zrobić, zachowując tak niewielką masę gryzonia. Jeżeli chcecie dokładniejszej recenzji i więcej informacji na Aeroxa trzy, na moim kanale film o Rivalu trzy, Rivalu trzy Wireless i Aeroxie trzy właśnie teraz się pojawił, więc tam bardzo serdecznie Was zapraszam. Niemniej jednak, jeżeli ktoś szuka myszki od SteelSeries, która będzie ultra lekka, to nie ma innego wyboru. W zestawieniu tym nie mogło zabraknąć klawiatury. I nie, dzisiaj nie sięgam po najtańszą propozycję mechanika, który moim zdaniem ma sens, czyli S P C G K sześćset trzydzieści. Dzisiaj jest to mój ulubiony mechanik. Jeżeli mam być z Wami totalnie szczery, miałem pierwszą wersję tej klawiatury i od tamtego czasu zawsze do niej tęsknię. Logitech G Pro, czyli klawka, która w momencie, gdy wyszła, była jeszcze na switchach Romer G. Solidna, ciężka, w matowym wykończeniu, jest naprawdę genialna. Pierwsze wrażenie przy jej obcowaniu to jest to, że hej, ta klawa swoje waży, więc jak na T K L-ka jest to dość ciężki kawałek klawiatury, ale naprawdę mogę Wam ją szczerze polecić. A do tego Logitechowe podświetlenie, które sprawia, że nigdzie się światło nie wylewa, a zostaje tylko na klawiszach. To jest najczystsze podświetlenie, jakie jest teraz dostępne na rynku i sama jakość wykonania stoją na naprawdę wysokim poziomie. Moim zdaniem, jeżeli chodzi o klawiaturę cena do jakości, to wciąż niezmiennie G Pro jest bardzo dobrą klawiaturą. I na sam koniec zostały mi dwa zestawy słuchawkowe, czyli SteelSeries Arctis jeden, jak i Turtle Beach Recon siedemdziesiąt. I zaczynając od tych tańszych, czyli Reconów siedemdziesiąt, przede wszystkim są to słuchawki, które dedykowałbym graczom konsolowym. Bardzo prosta konstrukcja i solidny czterdziestomilimetrowy przetwornik. Ponadto Recony siedemdziesiąt występują w wielu wersjach kolorystycznych, więc czy chcecie mieć czarno-czerwony, czy biało-zielony, tak jak ja tutaj wybrałem, Wciąż będziecie je w stanie dopasować do siebie. A to, co mnie najbardziej przekonuje do wyboru ich i polecenia przede wszystkim właśnie graczom konsolowym, to to, że mamy tutaj combo jacka na relatywnie krótkim kabelku, czyli jeżeli siadasz przed konsolą i podłączasz je do pada, to nie ciągną ci się tutaj kilometry kabla, a właśnie jest go tak na dobrą sprawę dobra ilość, tylko tyle, ile jest konieczne, żeby cieszyć się rozgrywką. Z drugiej strony, jeżeli będziecie chcieli je wykorzystać do peceta, no to niestety brak przejściówki może spowodować, że tego kabla będzie za mało. No chyba że gracie na laptopie, to jeszcze też powinno być na styk. Ale jeżeli macie komputer schowany pod biurkiem, to niekoniecznie. Recony siedemdziesiątki są też w zasadzie najtańszymi słuchawkami gamingowymi, jakie mogę Wam polecić. Tak, bardzo często schodząc poniżej kwoty tych stu pięćdziesięciu mniej więcej złotych, bardzo ciężko jest znaleźć coś, co nie będzie tandetne i będzie całkiem dobrze brzmiało. W tym przypadku te słuchawki naprawdę są spoko, no i też ich mikrofon wystarczy do komunikacji. Oczywiście nie powala, ale w tej cenie naprawdę się wyróżnia.
Mimo że w Turtle Beachach ten mikrofon jest zdecydowanie dalej, to wydaje mi się wciąż, że brzmi i zbiera całkiem nieźle. No ale to wy dzisiaj oceniacie.
Dzisiejszą listę zdecydowałem się zamknąć stylowymi Arctisami jedynkami, czyli moim zdaniem najlepszymi Arctisami, jakie powstały kiedykolwiek. Z kilku względów. Przede wszystkim nie mamy tej konstrukcji paska od gogli narciarskich. Tak, zdecydowanie nie lubiłem tej konstrukcji i każdy, kto mnie zna troszeczkę dłużej, wie, że nie przepadam za nią, mówiąc delikatnie. Dwa, mamy do czynienia z tym samym przetwornikiem w jedynkach, co w trójkach, piątkach czy siódemkach, więc tutaj, jeżeli chodzi o jakość audio, to tak na dobrą sprawę ta będzie zależała od waszej karty dźwiękowej. Ponadto odłączany mikrofon, bardzo przyjemne materiałowe poduszeczki, zero dodatkowego nacisku na głowę, krótki kabel, który również się nada do konsol, ale tutaj poszliśmy krok dalej i mamy również przedłużkę z rozdziałką osobno na mikrofon i osobno na słuchawki, jeżeli byście chcieli korzystać z tych słuchawek przy swoim komputerze. Do tego mikrofon, który nie jest flipowany, a jest odłączany, sprawia, że wygoda użytkowania tych słuchawek jest naprawdę na wysokim poziomie.
Mic check i moi drodzy, to jest próbeczka dźwięku mikrofonu z Arctisów jedynek, więc jeżeli się na nie zdecydujecie, to tak właśnie będziecie brzmieć. Mniej więcej.
I co mogę powiedzieć? W zasadzie rok od premiery, a ja wciąż uważam, że Arctisy jedynki to są najlepsze Arctisy, jakie możecie dostać. A waszym zdaniem jaki przedmiot z dzisiejszego zestawienia zasługuje na wyróżnienie? Który chcielibyście znaleźć u siebie jako prezent? I tak, wyślijcie ten film swoim rodzicom, niech obejrzą i może wyciągną z tego jakąś inspirację. Na dzisiaj ode mnie to tyle, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to koniecznie łapeczka w górę i subskrypcja. Do zobaczenia następnym razem.